Polityczne, ale nie wiem, co dalej, bo w kraju dzieje się to, co się dzieje, to niepokojące.
Аполитичный человек.
Anna Hałas-Michalska, Wydarzenia.
Dziękuję widzom Polsatu. Zapraszam Państwa teraz do Polsat News.
Dzisiaj w Polsacie o dwudziestej kabaretowa moc przebojów. Wracamy. Czas na gwiazdy polskiego kabaretu, które wystąpiły na festiwalu Magiczne zakończenie wakacji. O dwudziestej drugiej dziesięć Love Island, Wyspa Miłości. Najgorętsze reality show tej jesieni. Kto zostanie mistrzem flirtu? Jutro o dwudziestej piątej mega hit Uprowadzona dwa. Przeszłość nie pozwoli o sobie zapomnieć. Liam Neeson znów musi uratować swoją rodzinę. Tylko najodważniejsi podejmują wyzwanie Ninja Warrior. W drugim starciu z torem zmierzy się Miss Polonia Agata Biernat.
Kobiety górą.
Oraz zwycięzca programu Twoja twarz brzmi znajomo Marek Kaliszuk.
Proszę, trzymajcie kciuki.
Ninja Warrior, wtorek dwudziesta piąta.
Kacper zaczyna szkołę. Marzył o nowym pokoju.
Pomogła pożyczka w kasie Stefczyka.